Na skrzyżowaniu poproszę w lewo.
Aha, i co trzeba też?
Tutaj trzeba się też zatrzymać, dokładnie.
No właśnie.
Jedzie ktoś?
No tak.
Nie, no, niewiele zabrakło, a dałbyś się złapać.
Zdążyłbym, ale... No właśnie.
No, ładnie pan taksówkarz poleciał na czerwonym. W prawo jedziemy.
No,
Blisko prawej strony i pamiętaj, bez pośpiechu, spokojnie.
mhm.
Zatrzymujemy się. Nikt nas nie goni, nic się nie dzieje.
Mhm.
Zawsze wiesz, wdech, wydech i dopiero. Wow!
Trochę
Nieźle! No ale chyba tak to nie powinno wyglądać.
No nie powinno na pewno. Za bardzo.
No, koła się nieźle zakręciły. Także jeżeli mogę poprosić, to następnym razem chciałbym troszkę delikatniej.
Jasne. No teraz gaz.
Stoczył nam się. Do trzech razy sztuka. Sezon na jazdę z podświetloną Elką uważam za otwarty. Będziemy zjeżdżali zjazdem na Wysockiego. Tylko wcześniej, dalej, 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 tylko wcześniej kierunek jeszcze.
Mhm.
To tak z daleka to ja nawet nie widziałem tam wszystkiego napisane.
To, ale może tak być. Może być tak, że będziesz jechał z egzaminatorem i on ci powie na przykład tutaj e, proszę kierować się na Białystok.
Mhm.
Wiesz, tego typu, tak? Albo proszę kierować się na... Dobra, na razie tu jeszcze w prawo na skrzyżowaniu. Chyba egzamin po lewej stronie.
Tam?
Ten biały, no. My w prawo na razie. A nie, nie egzamin, ale podobny. Pójdź gościa, pójdź gościa. Kurde. Widziałeś go?
Widziałem.
A to czemu nie hamowałeś?
Teraz gaz?
Jedziemy, nie. A zgaz, faktycznie. Dzisiaj pojedziemy nietypowo, bo wyjedziemy w lewo z ośrodka, tak żeby na światłach skręcić w prawo.
Dobra. Światło w prawo, tak?
Na światłach w prawo, tak.
Okej.
Kierunkowskazu nie słyszę. Lecimy. Też nie ma co stać. Tam samochody są, ale bardzo daleko, wiesz, tu. Tutaj nie ma co czekać. Oczywiście jak jest jakieś ryzyko, to nie jedziemy. Ale moim zdaniem na tyle byli daleko z lewej strony, że można było pięć razy pojechać.
No tak. Mhm.
Na najbliższym skrzyżowaniu chciałbym skręcić w lewo.
Czyli... Co?
Skręć sobie tutaj w lewo teraz, między linie. Troszkę bardziej do lewej, do lewej, do lewej. Świetnie, lekko do prawej. I tym sposobem, ale tym sposobem, jeżeli schowasz się do środka, to ci, którzy jadą za nami, mają możliwość przejazdu.
No tak.
Jedziemy do końca, na końcu widzę taki czerwony znak i na tym skrzyżowaniu będziemy jechali w lewo. Co to za znak?
Stop.
Zaparkuj po lewej stronie, wybierz sobie dogodne miejsce, nie narzucam.
Dobra.
Jak zaparkujemy, będziemy zawracali.
Mhm.
No. Nie włączyłem sprzęgła.
Nie wcisnąłeś sprzęgła, użyłeś hamulca i udusiłeś samochód.
No. Teraz tego.
Zgaś ci dlatego nie dajesz gazu, a miejsce parkingowe jest pochylone, jest lekko pod górkę.
Że gazu nie dałem.
I tak jak mówiłem wcześniej, będziemy zawracali. Nie słyszę kierunku. Przed nami ostatnio moje jedno z ulubionych miejsc do parkowania. Parkujemy skośnie za tym samochodem, który jest zaparkowany. W porządku?
No.
Jedziemy dalej.
Trzeba cofać.
No troszkę za dużo gazu.
Zobaczcie.
Wjedziemy sobie do Wordu, przetrenujemy wjazd i wyjazd.
Dobra.
Czyli wjazd do Wordu masz po lewej stronie, przed przystankiem autobusowym.
Okej.
Zawrócimy sobie wykorzystując wjazd na parking po lewej stronie. Tak jak ten samochód będzie za chwilę wyjeżdżał. Tylko nie uciekaj mi w prawo, bo tu straszne dziury są.
Dobra.
Jedziemy teraz do wyjazdu i poproszę z wyjazdu w lewo i na światłach również w lewo.
Dobra.
Elegancko. W porządeczku. Nie mam uwag. Dojedziemy sobie do światła, na światłach będziemy zawracali. Ale za wcześnie, bo masz przejście dla pieszych.
Mm.
Ale gaz, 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 nie hamulec. Tutaj dopiero powinien być kierunek włączony i dopiero spokojnie zmiana pasa.
Mhm, mhm. Mhm. Mm.
To, że dostajesz polecenie, że skręcamy gdzieś tam w lewo czy w prawo, to nie znaczy, że trzeba w tym momencie od razu polecenia włączyć kierunkowskaz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo równie dobrze może być polecenie pod tytułem na najbliższych światłach proszę skręcić w lewo, a światła będą na przykład za kilometr. Jeżeli zawracasz, to interesują nas auta z naprzeciwka.